Cześć, witam Cię na kanale magismade. Dzisiaj kolejny, ale szybki haul zakupowy z Action. Kupiłam folię, pięć sztuk po jednym metrze. Bardzo kolorowe. Następnie kupiłam washi tape. Kolejne pudełko folii, tylko tym razem w kolorze złoto-miedzianym. Super taki blok, który z jednej strony ma papier do markerów alkoholowych, a z drugiej do wodnych. I jeszcze metalowe listki i kwiatki oraz y, zestaw baz i kopert gotowych w kolorze białym. Jednak widzicie po osiem sztuk. Wykrojnik taki, wykrojnik kwiatuszk, kwiatuszek, składa się z trzech elementów oraz były dzisiaj ulubione patyczki z kaczką dla mojego psa. Wpadły też do koszyka Dajmy. Kolowe takie patyczki, które jak widzicie już zostały napoczęte. Więcej patyczków dla psa. Pierwszy raz spra- sprawdzimy kolorowe babeczki. Standardowo chusteczki, mini pianki, przecudne stemple zwierzakowe i kupiłam sporo pisaków. Tutaj teraz takie nowe zestawy. Możecie od razu sobie zobaczyć, jakie numery już macie. To był odcień fioletowy. Teraz kolejny zestaw.
Wprowadzili nowe pudełka, które się ze sobą łączą. Był jeszcze jeden zestaw, taki zielono-turkusowy, ale większość jakoś kolorów miałam, więc już go nie kupowałam. I ogromny zestaw markerów wodnych. Jak widzicie, kupiłam sporo markerów, a pokażę Wam zdjęcie, jak je przechowuję. Taką sprytną półkę, tutaj akurat mamy trzy półki postawionych jedna na drugiej, zakupiłam na Allegro. Kupiłam jeszcze jeden blok z papierami, który niesamowicie mi się podoba. Pokażę Wam, jak wyglądają kartki w środku. Niektóre kartki są podwójne, a w niektórych jakby druga kartka wzbogacona jest o srebrny wzór. Jak tutaj macie gwiazdki białe, to następna strona ma gwiazdki srebrne. Białe liście. Tu znowu parę stron podwójnych. Tu macie białe kwiatuszki drobne i kwiatuszki srebrne.
To już kolejny mój haul zakupowy z Action. Jak chcecie zobaczyć poprzedni mój film, to na górze będzie link do niego. I tak wyglądają moje zakupy ze sklepu Action. Do zobaczenia!